Ktoś karetka jedzie chyba. Weź Pago do komentowania. Nie, no słuchajcie, nie zrobię wam tego, wiecie. Ja Pago bardzo lubię i w ogóle, ale myślę, że to nie jest najlepszy pomysł mimo wszystko. Dobra. Także mamy 2-0.
Panie Piotrze, chyba masz 3 sekundy szybciej ode mnie. Ja na lekkim lagu jadę, jakbym miał kaca.
Ale ty jesteś na GoTV? No widzisz.
Nie, panie Piotrze, oglądam u ciebie na kanale.
A to musisz na GoTV najlepiej wejść, powiem ci. Jak wejdziesz na GoTV,
Uczę się dopiero, ale dziękuję za te wskazówki. Wchodzę na GoTV, odpalam CS-a i za chwilę jestem.
<laughs> no to rewelacyjnie. To byłoby, myślę, że tak byłoby dużo lepiej jednak. Jak chcesz, to mogę ci podesłać GoTV na Facebooku.
To proszę bardzo, zaraz odpalam tylko.
Czy nie, przydałby się flash, żeby on mógł w końcu sprawdzić. Zdaje się, że flash poleciał, ale...
Zobacz, już mamy gościa między szóstkami. Torem piątym idzie powoli, skrada się za smokiem, a to jest tas!
Oj, dostał <laughs> smokiem w twarz w tej sytuacji, ale wykorzystał to idealnie.
Aleś to zrobił, pięknie Wojta.
Świetnie, zrobił to teraz, chociaż Michu...
W trakcie meczu i bym był zawodnikiem.
No właśnie, gdybyś...
Bym się wkurzył. Wiesz, jakbym zareagował?
A powiedz... No właśnie jestem ciekawy, jak to wygląda z perspektywy gracza. Jesteś teraz w Virtus.pro, prawda? Virtus.pro przegrywa taką rundę. I co sobie mówicie na tym spiku? Jak się czujesz? Jak to wygląda?
Ja pierdolę, znowu. Ja tak teraz mniej będę mówił, bo naprawdę mam problemy żołądkowe.
Naprawdę? To życzę ci zdrowia dużo w takim razie, żeby jak najszybciej minęło. Ja wiem, że najlepsze, jakie są problemy żołądkowe, to lepiej się położyć i podciągnąć tak, podkurczyć nogi. To pomaga.
Najlepiej to się zesrać, nie ucz ojca dzieci robić.
<laughs> Jakby to jest drugie wyjście. No cóż, terroryści na razie bardzo spokojnie, a coraz dla niego chyba to też dobrze. Mimo wszystko. No i Snax doskonale. Teraz na słuch, pięknie to wszystko rozgrywa Snax, atakowany, ale Snax wszystko jeszcze, to jest właśnie Snax, proszę bardzo! Rewelacyjnie spisał się Snax w tej sytuacji, no na niego można liczyć, to jest to doświadczenie po stronie Janusza, no świetnie to zrobił. Tak powiedziałem, że jak poleciał smoke na pakę, to ja już sobie myślę, dobra, no to mamy wina, bo <laughs> w takiej sytuacji Snax wie co zrobić, po prostu, to jest mistrz dymów w naszej ekipie. Tak dosłownie w sumie i w przenośni.
Bawa. Tak jak ze mną. Grałem, były pieniądze. Jestem na emeryturze, nie ma pieniędzy.
Czyli nie ma zabawy, mówisz.
Byś tam mógł podrzucić czasem coś.
Zakomentowanie, no to jest. Ja myślałem, że komentujesz tak po przyjacielsku, ale jak potrzebujesz pensji, to coś, wiesz, coś załatwimy, no.
Piotrek,
Puszczę reklamy po meczu, coś z tego będzie, wiesz.
bądźmy jak bracia, liczmy się jak Żydzi.
Ludzie uczą właśnie, widzisz.
A mi mówili całe życie, babcia, 12 w nocy, pierwsza w nocy, 12 w południe. Ucz się, ucz się!
No mi też tak mówili przecież, no.
I darcie, i rycie beretu mi. A ja mówię, dobra, mam czas, mam czas. I ciągle babcia przez tyle lat ile żyła, moja kochana babcia zawsze mówiła, ucz się! I się darła tutaj, zaglądała mi do pokoju. Ale to były problemy, te lata, te lata.
Ciekaw jestem, czy do tego akacza na top idzie pójdą. Oj, Snax jeszcze dziabnięty nożem. No co się dzieje w tej drużynie? Snax, dobra, to ja nie idę, idźcie się sami, jak takie rzeczy robicie. To jest nieprawdopodobne. To jest po prostu festiwal błędów w tym momencie. To jest festiwal błędów, moi drodzy. 4 czerwca, moi drodzy, festiwal błędów w Polsce. Najpierw przegrana runda
Jak zresztą wszystkim moim kolegom z drużyny. I nagle mówię tak, przychodzę do pokoju, mówię, kurwa, ale wali, nie? <laughs> I słuchaj tego. Jakub mówi, przecież to ty, śmierdzielu. Ja mówię, co? I mówię tak, poczekaj, od dzisiaj spójrz na moje skarpetki, przez tydzień nie będę ich zmieniał. My z Kubenem zawsze lubiliśmy bardzo dużo chodzić po miastach, po turniejach. Robiliśmy po 20 kilometrów, wyobraź sobie. Oni szatlem jechali z turnieju, a my co? Z buta, z buta. No i znowu przez tydzień zapamiętał moje skarpety. No i pokazuję mu, byliśmy tydzień na tym turnieju, bo to było bodajże w Azji. I mówię tak, po tygodniu zdejmuję te skiepy i mówię tak, widzisz, co było tydzień temu? No widzę, nie zmieniłem skiepów. Chcesz powąchać buty? No i chyba powąchał te buty, nie jestem pewien do końca. Skiepy jak nowe. I mnie naprawdę było trzeba tak zmęczyć ogólnie mnie.
bez zapachu.
Ja byłem jak Roger Federer, powiem ci. Roger Federer, on się nigdy nie pocił. Naprawdę, z czoła potu, żebyś u mnie pot na czole zobaczył, to musiałem ważyć 120 kilo. Ależ Janusz zawsze miał ten punkt, te granaty. Widziałeś ten granat?
Nie widziałem chyba akurat.
Piękny był, piękny granat. Janusz zawsze miał tą smykałkę do granatów. Kiedy wchodziliśmy na serwer, omawialiśmy jakieś taktyki. On zawsze nie odzywał się, nie odzywał się, w każdy coś tam pokazywał. Oczywiście ja najwięcej i nagle, a mam pomysł, panowie! I taktyka wjeżdżała, piękna. I później robiliśmy Astralis, MIBR i tam inne tam gady na tych serwerach i w szoku byli. I
To, że taką rundę może arystokracja wygrać?
Piotrek, dużo w swoim życiu widziałem, w swojej karierze widziałem już wszystko. Mając 16 tysięcy dolarów, nie kupiłem kiedyś defusa i przez to przegraliśmy mecz. Bardzo ważny mecz.
Też pamiętam.
Ach, to boli, te wspominki. Ale jakby człowiek nie miał wspominek, to życie byłoby nudne.
No, to prawda.
Wiesz, o co chodzi.
Spotkanie.
On wie, on lubi, kiedy go oglądałem na tych wszystkich bootcampach, będąc z nim w pokoju przez te lata, przez te miesiące, tygodnie, dni. Odpalaliśmy za każdym dniem przed turniejem. Jego frag movie oglądaliśmy i zrobiłem to, i tu, taka akcja. On lubił być nakręcony, on to lubił. Oglądaliśmy i się uczyliśmy, a następny dzień jechaliśmy. Flow.
No to proszę bardzo, jak ktoś się zastanawia, jaka była recepta na Virtus.pro, no to było po prostu oglądanie frag movie Snaxa przed turniejem.
I moich czasami, no.
A, i twoich też, dobrze, bo myślałem, że tylko Snaxa oglądaliście. To twoje też były. Ale to pilnujący dwóch pozycji Vegi, ważny będzie tutaj timing, Vegi za chwilę namierzy rywala.
No tam parę.
Nie widział, nie widział przeciwnika, nie widział rywala, a coraz bliżej jest zawodnik CT i to jest... <gasps> Widzi lufę! Co za szczęście, co za szczęście, że Vegi tutaj zobaczył lufę. Ależ to było niebezpieczne. Całe szczęście, że Vegi to zobaczył lufę. Tak jak kiedyś Pago nie miał szczęścia, że zobaczyli lufę, ale tutaj Vegi miał dużo szczęścia, bo tę lufę zobaczył, także jest...
Powiem ci, że nasz Filipek tam sobie radzi. Na pewno bardzo trudno mu się odnaleźć. Filipa znam bardzo długo. Na pewno ma problem komunikacyjny troszeczkę po angielsku, to wszystko dopracować. No aczkolwiek, chłopie, no z taką ekipą, z takimi killerami, to nawet Holdem byłby mistrzem świata.
No właśnie. A nie pisał do ciebie Neo o lekcje jakieś angielskie?
Co?
Nie pisał do ciebie Neo jakieś lekcje angielskiego?
Neo mojego angielskiego to ma dosyć już pewnie.
No.
Tam grają takie koty, takie dziki w tej drużynie, chłopie. Że tam za dużo cudować to Neo z taktykami nie musi. Neo siada, wyobraź sobie, pewnie o 18 do taktyk, a zrobię sobie niuka na przykład, nie? Dobra, rzućmy linię i wbiegnijmy w pięciu na dół. Strzelmy heady i wygrajmy se rundę.
No i działa.
No i działa pewnie, no. Co tu cudować? Na pewno nie ma żadnych fejków. Ty sfejkuj tu, tu rzuć granaty tu, tu zasmokuj tu, tu weź na siebie ze dwóch, tu w tej sekundzie zrób tamto, jak my wchodzimy. Zobacz sobie Glaive'a prowadzącego Astralis. On uczestniczył w takim przedsięwzięciu. Z kartonem na głowie, z torbą z McDonalda, nie widział nic, nie było żadnych wyciętych oczu, jak czasem sobie robisz, wiesz, beczkę, że jesteś strasznym potworkiem.
Rozumiem.
Cała gęba zakryta, stary. I idzie, idzie. Wiesz, co to oznacza? Znajomość mapy. I tak tworzą się legendy. Typowy IGL.
Ja myślę, że widzowie by to z dużą chęcią zobaczyli, jak przechodzisz każdą mapę dookoła z torbą McDonalda na głowie. Wygranej na mapie przeciwnika, także to z pewnością dobry znak. A terroryści grają tutaj fulla, zdaje się Snatchy ze scoutem, trafia rywala, Snatchy. Oj, tym razem musi uważać, tam pojedynek dwóch snajperów. Snatchy, co? To był za strzał? Snatchy jeszcze próbuje, on już teraz się nie podda, on już będzie szukał rywala, Snatchy! Po raz trzeci w tej rundzie ze scouta, prosto w... Nawet nie chcę mówić ile. A tu chyba wszystko już jest jasne. Próbowali znowu skrócić, ale z tego nic nie może być. To jest 1 na 3 Maliego. Wraca Mali na bombsite górny. Tu jednak bardzo blisko czaił się Michu, który wszystko kończy. GG, mamy Polaków w zamkniętych kwalifikacjach. No i to jest to, o czym mówiłem ostatnio. W ostatnich zamkniętych kwalifikacjach mieliśmy 4 polskie drużyny. Żadnej się nie udało. Teraz mamy tylko jedną, ale właśnie może ta jedna będzie w stanie awansować.
Na to liczymy. 10-12 czerwca, wtedy będą kwalifikacje, moi drodzy, zamknięte do całego turnieju. Wtedy będziemy mogli kibicować ekipie Virtus.pro w walce o awans na minora. Oczywiście do Majora daleka jest jeszcze, droga <laughs> jest jeszcze daleka, no ale będziemy wierzyć, że skoro udało się do tych zamkniętych kwalifikacji dojść, to może do minora też, a potem może do Majora też. No ale to jest takie duże może w tym momencie, rozległe bardzo i głębokie. Tak to wygląda.